Pewnie jesteście Państwo w trakcie poszukiwań prezentów świątecznych. U nas jak zwykle tylko jedna rada: kupujcie sobie i innym książki pod choinkę. Jeśli wciąż zastanawiacie się, co kupić, to mam dla Państwa kilka propozycji. Po pierwsze, Alicja Urbanik-Kopeć i jej Instrukcja nadużycia, czyli służące w XIX-wiecznych polskich domach. To jest taka książka, która dosyć dobrze koresponduje z książką Służące do wszystkiego, wydanej książki w wydawnictwie Marginesy. Ta książka Alicji Urbanik-Kopeć, kulturoznawczyni, to wstrząsająca próba zmierzenia się z problemem, który przez właściwie lata był kompletnie nieruszany poza być może naukowym środowiskiem. Zaczęło się niedawno mówić bardzo głośno, otwarcie o tym, czym były służące w polskich domach, jaki dramatyczny i tragiczny był los tych dziewcząt, bardzo często pochodzących z małych społeczności, jakichś kolejnych córek w kolejnych gospodarstwach, które nie mogły liczyć na zbyt wiele w domach rodzinnych i szukały lepszego życia w mieście. A to lepsze życie niestety było życiem często bardzo tragicznym, naznaczonym przemocą seksualną, przemocą ekonomiczną, głodem, chłodem, biedą i naprawdę wszystkim, co najgorsze. Dość powiedzieć, że właściwie z badań wynika i świetnie jest to opisane także w tej książce, że dziewczęta te służące w takiej społecznej świadomości właściwie funkcjonowały jako prostytutki, że te słowa można było właściwie stosować niemalże wymiennie. Bardzo dużo jest w tej książce kładzionego nacisku na tę przemoc seksualną, na inicjację chłopców z dobrych domów, które właściwie bardzo często odbywały się z pomocą, ale też ku rozpaczy tych wszystkich dziewcząt pracujących w pańskich domach i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że to jest część naszej historii, która wymaga poznania, wymaga autorefleksji. Bardzo się cieszę, że takie książki się pokazują i że czytamy o tym, że o nich dyskutujemy, bo te wstydliwe karty w naszej historii też naprawdę trzeba wyciągać i się nad nimi pochylać. Więc Instrukcja nadużycia bardzo gorąco polecam, jeśli Państwo jeszcze nie czytali. Z książką Instrukcja nadużycia w pewnym sensie nieźle korespondować będzie moja kolejna propozycja dla Państwa, wydana przez Kartę książka Annin, Miłość z lupanaru Michała Romera.
Michał Romer, adwokat wileński, pochodzący z bardzo dobrej rodziny, skoligacony i spokrewniony ze wszystkimi, z którymi trzeba, po rozwodzie ze swoją żoną prowadzi taki dość hulaszczy tryb życia, młody mężczyzna w pełni sił i możliwości. I w jednym z lupanarów poznaje tytułową Annin, czyli Annę, Łotyszkę, no prostytutkę, w której zakochuje się. Zakochuje się z wzajemnością i taką naprawdę głęboką, wspaniałą miłością, która rzecz jasna w tamtym czasie, a jest to okres jeszcze przed wybuchem I wojny światowej, no właściwie nie może być spełniona w taki sposób, jakbyśmy sobie wyobrażali i o jakim oni również myśleli, bo oni byli śmiertelnie w sobie zakochani, próbowali jakąś taką namiastkę wspólnego życia tworzyć, będąc z zupełnie innych klas społecznych, będąc zupełnie w innej sytuacji życiowej, no i jakby zdając sobie sprawę z tego, że ta miłość w takich normalnych okolicznościach właściwie nie ma możliwości funkcjonowania, więc stąd te schadzki, te hotele, te jakieś tajemnicze przemykanie na tyły domu przez ogródek. Jednocześnie bardzo krytyczna też postawa Anny wobec klasy ziemiańskiej. Jednocześnie no, ogromna taka boleść, która była w Michale, opisującym to doskonale na kartach swoich dzienników, no, że właśnie pochodzenie <laughs> staje na przeszkodzie, że jego rodzina nie będzie nigdy mogła akceptować takiego związku. Finalnie Anna umiera i jest to wielki cios dla Michała. Natomiast muszę Państwu powiedzieć, że są to jedne z najpiękniejszych wyznań miłosnych, jakie Państwo będą mogli przeczytać. Jest to naprawdę historia niesamowitej, niemożliwej, acz w jakimś sensie spełnionej miłości. Bardzo gorąco Państwu polecam te dzienniki. Myślę, że znajdziecie dużo przyjemności w ich lekturze. I na koniec mam dla Państwa mój ulubiony reportaż roku 2019, Joanny Gierak-Onoszko, 27 śmierci Toby'ego Obeda. Ja już Państwu o tej książce mówiłam, pisałam i pewnie jeszcze nie raz o niej wspomnę, ponieważ to, w jaki sposób Joanna Gierak-Onoszko opisała dramatyczną, straszliwą, przerażającą historię przemocy wobec dzieci stosowanej w katolickich instytucjach w Kanadzie. Ja mam pewien w ogóle problem z opowiadaniem o tej książce, dlatego że czytając ją musiałam ją co chwilę odkładać, musiałam sobie robić przerwy, musiałam sobie dawkować jakby ilość dramatyzmu i przemocy, która po prostu, które wypływają z kart tej książki.
Myślę, że takie świadectwa znowu są szalenie potrzebne, w ogóle zmieniają sposób myślenia o świecie. Jednocześnie Gierak-Onoszko pisze w wyjątkowy sposób. Mam wrażenie, że jej reportaż jest po prostu krystaliczny, przejrzysty, napisany w świetny literacki też sposób. I też może dlatego tak bardzo mocno ta historia do nas przemawia, bo ona jest podawana niejako wprost, ale w jakiś taki wyjątkowo mocny sposób, bez żadnych ogródek. Ta książka właśnie ma dla mnie taki krystaliczny wymiar i bardzo chciałabym, żebyście Państwo po nią sięgnęli, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Ona i nominowana w wielu miejscach, i bardzo głośno i szeroko omawiana ze względu na temat, ale też myślę, że ze względu na to, w jaki sposób pisze Joanna Gierak-Onoszko swoje reportaże. Dla mnie to jest takie nazwisko reporterskie chyba teraz absolutnie numer 1 w Polsce. Polecam Państwu bardzo gorąco i cieszę się, że mogłam przeczytać tę książkę.